Generalnie to czasami mnie pytacie, kiedy, panie Pawle, Rampage, no to... Dzień dobry, dzień dobry. Wstałem rano i poszedłem do fryzjera i ściąłem włosy. Tak, ale to nie było dzisiaj. Dzisiaj zacząłem dzień od zrobienia kawy, później zobaczyłem, że mocno wieje wiatr, a następnie pomyślałem, że to może być dobry dzień, aby złożyć nowy rower. W tym pudle mamy cały nowy seryjny rower i to nie byle jaki, ponieważ to będzie moja pierwsza zjazdowa. Oczywiście mowa o rowerze Nsbikes Fuzz w wersji dwadzieścia siedem. I co nam z tego seryjnego roweru zostanie? No oczywiście zostanie nam ta piękna rama i ku zaskoczeniu wielu zostanie też dwupuła. Tak, bo przecież ja mam Define'a z Zebem sto pięćdziesiąt skoku, to po co mi drugi podobny rower? Ja chcę inny rower, więc zostaje tutaj dwupuła, pierwsza dwupuła w moim życiu. Co jeszcze zostanie tutaj? Korba i właściwie to chyba tyle. Pozbędziemy się też elementów tych w kolorze oil slick. Wszystko będzie tutaj, zobaczycie jakie. I co, koła mamy tutaj już od i dziewięć czekają. Tutaj są opony od y, Kendy oczywiście. I mamy tutaj jeszcze paczkę, w której mamy y, wentylki, mamy taśmę, mamy wkładki i mamy, proszę Państwa, tutaj przypuszczam, że mleko. Tak jest, mamy tutaj mleko, czyli mamy tutaj calutki potrzebny zestaw od Flatouta oczywiście. I nie miałem z takimi rzeczami jeszcze styczności, więc przypuszczam, że muszę jechać do, do chłopaków, do M-Bike'u. Poskładamy sobie całą tą maszynę, wyrzucę stąd oczywiście napęd, wleci napinacz, a zresztą zobaczycie wszystko. Jedziemy do M-Bike'u. Proszę Państwa, i moja zjazdóweczka jest już gotowa. Zaraz sobie o niej pogadamy i oczywiście jeszcze w tym odcinku ją przetestujemy, ale wcześniej Tomasz, jak Ci się podoba?
No, największe opona Pawła w tym zapleczu sprzętowym, no.
No, zdecydowanie największy, choć w sumie nie ma największych kół, bo w elektryku mam dwa dziewięć z przodu, ale jednak jest, jest to kawał, kawał maszyny. I znowu odwiedziliśmy ten nieczynny kamieniołom, tym razem oczywiście, żeby sfocić moją nową maszynę, a teraz sobie przejdziemy dokładnie tam i coś o niej opowiem. Generalnie to jest dokładnie tak, jak mówiłem, czyli z seryjnego roweru nam została tutaj rama z damperem, został nam amortyzator, została korba i została nam jeszcze kierownica. W ogóle mega mi się podoba ta kierownica, minimalistyczny design, tutaj Stay True na widoku, małe logo N S A tutaj przy mostku, nieduży wznios, łagodne gięcie, czarny połysk, wygląda naprawdę, naprawdę świetnie. Jeśli jesteśmy na kierownicy, to powiem o gripach. O nie, wcześniej, póki pamiętam, powiem, ile ją skróciliśmy. Było osiemset milimetrów, jest siedemset siedemdziesiąt, czyli po piętnaście milimetrów na stronę. Myślę, że się to sprawdzi w tym rowerze. I wracam już do gripów. Gripy Holdfasty, czyli takie dokładnie gripy, jakie były w tym rowerze, tylko że się zmieniły na te z czarnymi obejmami, bo jeśli słuchaliście na początku, mówiłem, że wszystko, co w kolorze Oil Slick, wylatuje z tego roweru, więc taki los spotkał gripy i również mostek. Mostek też był Oil Slick, teraz jest czarny, dokładnie taki sam, jak tutaj był wcześniej. Jesteśmy na kokpicie, więc mamy klamki. Klamki, zresztą całe hamulce to są SRAM Cody w wersji Silver, czyli mamy klamkę na łożysku, nie będzie nic nam tutaj latało, tarczy dwieście milimetrów, cztery tłoki, sprawdziło mi się w innym rowerze, sprawdzi się i tutaj. Jedziemy dalej, siodełko, system Pivotal, czyli najprostsze, najestetyczniejsze, najbardziej minimalistyczne, co może być. Sprawdzone siodełko od y, The Rise, skóra na górze, nie ma problemu, jeśli się coś pobrudzi, zmoczy, przetrzemy po prostu szmatą i jest super. Jedziemy dalej, no i co? I mamy koła, które niejako są gwiazdą w tym rowerze, bo są to koła od i dziewięć, obręcze te do D H. Piękne, ale to naprawdę piękne, srebrne piasty, czarne szprychy, super to fituje z rowerem, z tym ombre na ramie, z półkami w bokserze. Naprawdę się jaram, dajcie znaka, jak wam się w ogóle to podoba, a ja już tutaj jadę dalej, czyli napęd. Mamy korbę Raceface'a, model Atlas, zębatka trzydzieści sześć zębów, z tyłu zębatka trzynaście, mamy zrobionego tutaj oczywiście singla, przerzuta, wszystko to wyleciało, nie jest mi to potrzebne, będę jeździł tym rowerem wyciągiem, a nie będę pedałował pod górę. Nie ścigam się też w zawodach D H, więc te przełożenia nie są mi jakieś tam super konieczne, mam tutaj optymalne przełożenie. Napinacz od Reversa w wersji Expert i kolor czarny. Pewnie zastanawiacie się, dlaczego nie srebrny by tutaj fajnie pasował. Nie, mierzyliśmy i wcale nie fitował tak dobrze, jak mogłoby się wam wydawać, więc wleciał czarny i jestem bardzo z tej decyzji zadowolony. Pedały N S Radiance, czyli jak w każdym moim rowerze, w którym są metalowe pedały, dlatego że w niektórych mam plastikowe, na przykład w Dirtówce w sezonie letnim używam tylko plastikowych pedałów z metalowymi pinami. Mamy oczywiście tutaj opony od y, Kendy, w środku są wkładki od y, Flatouta, nie było łatwo ich tutaj wcisnąć, więc dziękuję bardzo chłopakom z M-Bike'u za pomoc, bo samemu bym się po prostu skichał w tej kwestii. I chyba mamy powiedziane tutaj wszystko. Ile waży, pewnie się zastanawiacie. Nie mam pojęcia, ile waży, nie ważyłem go. Słyszałem, że tam zawodnicy D H takie rowery dociążają ołowiem, więc waga chyba tutaj naprawdę nie ma znaczenia. Nie wiem, kiedyś przy okazji go zważę, po prostu zapomniałem go zważyć, jak byłem w M-Bike'u. I muszę przyznać jeszcze, że się po prostu jaram. I nie dlatego, że nagrałem cały bikecheck na jednym klipie, ale dlatego, że mi się bardzo podoba ten rower i chyba pierwszy raz w życiu mam takie coś, że jestem ciekawy, jak rower będzie jeździł, dlatego że zawsze składałem rower taki, że już poprzedni miałem jakiś podobny, troszeczkę się różnił, ale wiedziałem, czego się spodziewać. A tutaj nigdy nie miałem roweru do D H, nigdy nie miałem takiego dużego roweru, nigdy nie miałem dwupółki. Jestem naprawdę ciekawy. Prawdopodobnie to będzie pierwszy raz, kiedy ja pojadę na bikepark i zjadę trasę wypełnioną kamieniami i będę czerpał z tego przyjemność. Przynajmniej na to liczę. Na razie jestem mega ciekawy. Możecie mi dać znać, do jakiego bike parku powinienem w ogóle jechać, tak poważnie przetestować ten rower, albo jaki powinienem przetestować bike park, którego wcześniej bym nie mógł testować, bo nie miałem odpowiedniego roweru. W każdym razie yy, czekam, cieszę się yy, bardzo na myśl, że będę sobie też śmigał na takim większym rowerze. Zaraz gdzieś tutaj coś yy, dziabniemy. Chłopakom z M-Bike'u już chyba dziękowałem na tym edicie, ale dziękuję raz jeszcze, bo mi yy, pomogli przy składaniu tego roweru, więc yy, super. A teraz co? Pora chyba zjechać sobie albo tam gdzieś z jakiejś górki, albo nie. Mam dużo skoku, to tam sobie spadnę sobie z tego wielkiego krawola i, i zobaczymy, jak to działa, ale wcześniej kask na głowę. Duży rower to i, to i duży kask, proszę Państwa, więc teraz już możemy bezpiecznie ładować na plac.
Jak czołg przez wszystkie krzaki. Cyk, nic nie czuć. Skręcamy. Pyk, na kamienie. Co to takie drobki dla takiego wielkiego roweru, więc nie ma co czekać. Idziemy tam od razu, szukamy jakiejś góry porządnej. Generalnie to czasami mnie pytacie, kiedy panie Pawle Rampage, no to macie Rampage w domu. Pierwszy szczyt zdobyty. No i stąd sobie dziabniemy, tam sobie, tam sobie zjedziemy i tyle. I tyle, proszę Państwa. Ja już wiem, kiedy tu byłem. Ja tu byłem, jak testowałem elektryka, tylko że wtedy no tutaj zupełnie inaczej to wyglądało. Fajnie, kurczę, jedzie to samo po tych, po tych kamolcach, nie trzeba się zbytnio zastanawiać, więc naprawdę się cieszę na myśl, że pojadę gdzieś jeździć po kamieniach. No niesamowite, do czego to widzowie, do czego to widzowie po prostu doszło. O, uwolniłem się. Pomyślicie, że to nieodpowiedzialne takie rzeczy jeździć bez ochraniaczy. No i macie rację, dlatego nie będę więcej, więcej śmigał, ale rower sprawny, rower działa. I dajcie znać, co z tymi bikeparkami. Koniecznie dajcie znać, jak wam się podoba moja nowa, piękna maszyna. Jeszcze sobie na nią spójrzcie tutaj ostatni raz w tym odcinku. I to by było na tyle. Więc dziękuję, że byliście i koniec.